Come on, ready? Arvi, steady? Ale wam witajcie, kochani, po przyjeździe na oprowadzeniu chaty, bo idę szukać, znaczy najpierw z zewnątrz, bo idę szukać śmietnika. <laughs> Logan wuja! Logan wuja! <laughs> Mhm. Tu jest jeden pokój z salonem, sypialnią i łazienką. Tu jest drugi pokój z salonem, sypialnią i łazienką. Yeah? This is not our room. Yeah, we come for the jacket. And this is, a to nasz. Sypialnia, łazienka. Nie, sypialnia tu, to mój salon. Tutaj y, była wichura. <laughs> Tam jest drugi domek. Fajnie to wygląda. Are you dancing?
I promise I'll give you back.
<laughs>
I will promise I'll give you
Telefon. Może być ten, Leon? Może być ten, Leon? No, to będzie teraz. O, tu jest. To może być? Nie. No robię.
Szukam, szukam, szukam. Coś faza i stwierdziłam, że wezmę, może to zużyjemy, bo... bo...
A. Anaja ma teraz fazę na, ma teraz fazę na Peppa Pig. Mówi.
When you see dead bodies, his, his, he feel bad.
Troszkę kłótnię wam pokazałam, ale jest ładny salonik. Łazienka. Też każdy pokój ma łazienkę z prysznicem, z toaletą. Na dole są trzy pokoje. Na górze są trzy pokoje. Więc dla nas jest jeden pokój za dużo, więc tam jest <laughs> bardzo zabawianie dla dzieci. Salon na dole jest takiego samego rozmiaru jak salon u góry, więc nie taki duży. Nie ma takiego, troszeczkę tam przestrzeni mogłoby być więcej, ale każdy ma swój salonik i swoją sypialnię, więc idealnie. Naprawdę dużo osób tu się pomieści. Fajne. Stwierdziliśmy, że jak wyjazd się uda, to może zrobimy z tego coroczną tradycję albo co dwa lata. <laughs> Coś w tym guście.
Dobra, moja. Dobra, moja.
No to napisz tam. Inaczej tego.
Piękne niebo było i skoczyliśmy robić zdjęcia, ale niestety nie oddawało tego tak, jak było w rzeczywistości. Ale potem wymyśliłam, że może na selfie będzie lepiej niż robienie zdjęcia tylnią kamerą i rzeczywiście trochę nam się udało, a potem to szybko znikło, <laughs> niestety.
Ja, z wujkiem.
Bombeczki? <laughs> Mama ci nagram.
Good, good. Good, good.
Tak nam się bardzo spodobało, jak dzieci miały ostatnio te matching piżamy, żabki, cała szóstka, że tym razem obowiązkowo też musiało być matching, więc były wiewióreczki, więc <laughs> dzieci się przebrały wieczoru pierwszego.
Boss.
I don't do, I don't do this one.
Arvi, uncle will be the boss, okay?
Dzieci śpią. To tylko dla mnie. Telewizja dla mnie. No żartuję. Wyłączam światło i idę spać. Idę spać, bo już czas. Dzisiaj dużo się działo. Był rodzinny grill, dobre wiadomości w rodzinie, świętowanie. <clears throat> Potem, no ogólnie taki grill, zabawy rodzinne. Graliśmy w karty, oglądaliśmy stare zdjęcia. Dzieci się bawiły zabawkami. Zostały też pasujące te piżamki. No, szybko nam minęło. <laughs> Bardzo, bardzo przyjemne popołudnie. I krzywą to okulary już. Już mi się skrzywiły. No krzywo, nie? Jedna brew jest, <laughs> jedna brew jest w okularze, a druga nad. Ym, bardzo fajne miejsce. Bardzo fajny domek. Ja wiem, że tak szałuputnie wam pokazałam. Jeszcze muszę tak dograć w kuchni i, i ten, i salon i tak dalej. Może z rana, jak wszyscy będą spali. Czyli zobaczymy, o której my wstaniemy. Tutaj niektórzy bardziej rannymi ptaszkami są niż my. No, ale fajnie, bo są takie dwie kuchnie. Jedna mała taka, wiecie, tylko mikrofala, lodówka, zlew, czajnik, no i szafki, a druga już z kuchenką, są dwie zmywarki, zlew, lodówka, no więc tak wystarczająco, idealne na nasze rozmiary, na nasze potrzeby. Naprawdę super miejsce.
Pachnie też takim remontem <laughs> nowym. Tylko mówię, ten ogródek, ogródek trochę jest taki niedopieszczony, bo tam był um, ten domek na drzewie, no w sensie, no nie na drzewie, ale domek dla dzieci y, przewrócony przez wichurę. Tam była też ta trawa nieskoszona i potem jakieś y, było już szkło w trawie, tam znaleźli szwagrowie, więc trzeba było być ostrożnym, gdzie się dzieci bawią i tak dalej. Więc trochę tam zaniedbane, ale ogólnie fajna miejscowa, fajny dom. Więc kto wie, może przyjdziemy tutaj ponownie. Bo y, jak na razie zdaję egzamin, wiecie, każdy ma swoją prywatność i mamy wspólne miejsce, y, no bo wiadomo, jakby była tylko po sypialni, no to już tak, no teraz jak już wiem, że może mieć łazienkę każdy swoją, każdy swój salon i, bo to wiecie, jeszcze jest tak, że no tutaj moje siostry mają, dwie siostry mają po dwójce dzieci, więc tak, wiecie, jest gdzie położyć te dzieci, <laughs> nie? W tych saloników, więc... A nie, bo te pokoje na dole nie mają saloników chyba. Nie wiem, w sumie nie byłam w tych pokojach na dole. Może jest tylko sypialnia, a może jest salonik sypialnia, nie wiem, dowiemy się może jeszcze. <laughs> Jeszcze muszę to dograć. Dobra, żegnam się z wami serdecznie. Yy... No, muszę zadbać o moje miejsce na telefonie. <laughs> I, i będę szła spać. Jest dziesięć po północy. Yy, większość poszła spać, zostali moi rodzice z jedną siostrą jeszcze na dole, ale oni tam dokończają sprzątanie i też idą spać. Więc żegnam się z wami serdecznie i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Jutro ma, jest niedziela i mamy jechać na Miacho gdzieś. Nie wiadomo, jeszcze różne są pomysły. Zobaczymy, co się wydarzy. <laughs> Na razie, pa. To jest taka wspólna kuchnia. Oczywiście teraz jest bałagan, bo nie mam kiedy nagrać, wiecie, jest pusto.